No cóż, widać taki dzień też musi być. Dzień pokory.
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj wspinamy się na bardzo dużym klasyku, jednakże równie trudnej drodze. Mowa tutaj o prawym Dziędzielewiczu na zachodniej ścianie Kościelca. Wspinałem się na tej drodze z Kacprem, ponieważ chciałem zrobić tą drogę. Ja mogłem iść na drugiego, dlatego się na to zdecydowałem. Wiedziałem, że jest to trudna droga, jak na swój stopień, jednakże nie wiedziałem, że aż tak bardzo, ale o tym już za chwilę.
Jesteśmy pod startem Dziędzielewicza. Tutaj trzeba całkiem podejść kawałek, ale w sumie tak topograficznie jakby ktoś chciał tu iść, to wyznacznikiem jest w sumie początek tych takich płyt charakterystycznych, na, jak się idzie na przełęcz kościelcową.
Pierwszy wyciąg jest dosyć długi, około czterdzieści pięćdziesiąt metrów. Startuje takim charakterystycznym zacięciem. Linia wspinania narzuca się w sumie sama. Jest tam kilka miejsc do osadzenia asekuracji. Mniej więcej w połowie drogi napotykamy na trudności. Są one obite dwoma ringami, także tutaj bardzo wygodnie. Następnie idziemy jeszcze kawałek prosto do góry. Następnie trawersujemy w prawo i znajdujemy się na pierwszym stanowisku.
Prawy Dziędzielewicz. Zaczynamy drogę. Zimne paluchy, to ich nie czuć. O, musi się człowiek dogrzać, bo na razie to marnie będzie. O, ale zimne łapki. Mamma mia.
Nie no, to dosłownie nic nie czuję. Chryste Panie. Jakie bagno.
Ale spoko, ten stopy są mokre.
No.
No.
Pierwsze dwa metry to jeszcze wiedziałem, czego się łapie. A potem...
Już tak ufałeś, że trzymasz.
No dosłownie, na prowadzeniu musiałeś mieć naprawdę wesoło.
Nie było źle, powiem ci, bo się po paru metrach tak rozgrzałem na tyle, żeby czuć mniej więcej co i jak, nie?
O Chryste.
Drugi wyciąg, tak na dobrą sprawę, można powiedzieć, że przeniesienie stanowiska, ponieważ w linii prostej jest ono nad nami jakieś dziesięć piętnaście metrów. Idziemy dosłownie zygzakiem, na początku w prawą stronę, później w bardzo wyraźnym punkcie odbijamy w lewą stronę i również po skosie około dziesięć piętnaście metrów i dochodzimy do stanowiska.
Tu jest występek skalny. Taki boży.
Boże występ.
Chłopie. Całą rodzinę utrzymał. Prawnie jaki czas? Nie wiem.
Z naturalnego wyczucia czasu tak twierdzę.
Chłopie. Faktycznie by tu wyprawił wesele.
Ja nie, to nie powiedziałem, to nie powiedziałem.
O Jezu! O chłopie. Jak chcesz wstawać z jednej nogi, to to jest to. Ale czujnie.
Przed nami trzeci kruksowy wyciąg, który dał przynajmniej mi bardzo mocno popalić. Jak to idzie? Na początku odbijamy na taki maluteńki filarek, na który musimy się dosyć sprężnie wgiełgać, że tak powiem. I w sumie w tym miejscu zaczynają się już trudności tego wyciągu, czyli tak zwany trawers na rękach. Pierwsze kilka metrów poszło mi dosyć sprawnie, później nie chcę tutaj zwalać winy na plecak, troszeczkę przeszkadzał, wiadomo, nie czułem się na siłach, próbowałem różnych kombinacji, ale czułem, że bardzo mnie to pompuje, więc zdecydowałem się po prostu wpiąć ekspres i przehaczyć ten jeden moment. Następnie idziemy delikatnie w prawą stronę i minimalnie do góry, aż dochodzimy do charakterystycznego haka.
Czy ty jesteś już przy tym stanowisku z haku?
I tutaj bardzo ważne, w tym miejscu należy iść do góry. Kacper poszedł w prawo, co później poskutkowało problemami z liną. W tym miejscu odbijamy do góry i już następnie taką płetwą dochodzimy do stanowiska pośredniego. Ważne, aby w tym miejscu odbić do góry, ponieważ jak tutaj widać na nagraniu, spróbowałem pójść tak jak Kacper, trawersem w prawo, stopa mi wyjechała, ja widząc, gdzie miałem przeloty, bardzo mocno się tego wystraszyłem i w tym miejscu zaczęły się moje, że tak powiem, problemy psychiczne z tą drogą. W tym miejscu obciążyłem tego haka, bardzo starego, bardzo powoli to robiłem. W tym miejscu musiałem poprosić Kacpra o wydanie mi luzu, ponieważ musiałem przejść troszeczkę w lewą stronę, a on wybrał linę, tak jak się to robi podczas asekuracji. Poszedłem tamtą płetwą i idąc do góry, tam są bardzo wyraźne miejsca, które są no wręcz wymacane po tych kilkudziesięciu latach. Super miejsca do osadzania friendów czy to kości. Dochodzę do stanowiska pośredniego i tutaj możecie zauważyć, że na dole zrobiła mi się bardzo duża agrafka z liny pomarańczowej. Musieliśmy tą linę wyciągnąć, dlatego dopiąłem się do stanowiska i po prostu przerzuciliśmy tą linę za krawędź tego filara. To miejsce dało mi bardzo mocny psychiczny wycisk, po prostu bardzo się bałem, ponieważ nie widziałem punktów przelotowych, które były za filarem i mimo że teren był bardzo prosty, ponieważ od stanowiska do przewinięcia się to jest czwórkowy trawers, pierwszy raz w Tatrach, ta ekspozycja dała mi się mocno we znaki. Chwilka czasu minęła, zanim się uspokoiłem i po prostu ruszyłem dalej. Tutaj przed tym przewinięciem się w prawą stronę jest jeden hak, tutaj Kacper go nie zauważył. Warto tam wpiąć linę i mieć zarówno z jednej strony tego filara, jak i drugiej, bo mówimy tutaj szczególnie o tym drugim, który musi dojść. Jeśli wspinamy się w pionie, nie ma to dużego znaczenia, ile przelotów zostawimy dla drugiego, jednak na trawersach ma gigantyczne. Tutaj mamy to przewinięcie przy filarku. Nie ukrywam, bardzo się cieszę, że jestem wysoki i mam długi zasięg rąk, ponieważ zarówno z lewej, jak i z prawej strony mogłem złapać bardzo dobre chwyty, przewinąć się na drugą stronę.
Następnie czeka nas trójkowe zejście po bardzo dobrych chwytach. Tutaj schodzimy, dochodzimy do takiej charakterystycznej rampy przez chwilę prostym terenem, a następnie dosłownie dwoma, trzema ruchami za około pięć przewijamy się na półeczkę i tam już mamy nasze trzecie stanowisko.
A i to jeszcze niżej schodzi.
Tak, tak. Nie, bo tam
Ale nie, tam to jakoś przelazłem. Tylko tu na samym końcu, tu mi zabrakło jednego przelotu, żeby się poczuć pewnie. To się prosi o wylot.
No pięknie. I dawaj tutaj.
Ja pierdzielę, no. Niesamowite to jest. Co się z tą psychą stało?
Początkowo nasze plany zakładały, że poprowadzę ostatni wyciąg, wyceniony za sześć minus. Po prostu byłem już zmęczony psychicznie, bałem się i miałem tego dnia wszystkiego serdecznie dość, dlatego Kacper poprowadził również ten wyciąg, a ja poszedłem na drugiego. Zaczynamy po takiej płytce, po kilku metrach płyty dochodzimy do kominka, w którym szukamy dobrych chwytów, bo wszędzie są dobre chwyty. Wypycha nas troszeczkę ten kominek do tyłu, znajdujemy dobre stopnie. Ja tutaj znalazłem takie bardzo fajne kolano i z tego kolana nogi wysoko wstałem do dobrego chwytu i tutaj patrząc po topo myśleliśmy, że wspinanie się już w sumie kończy, bo przed nami zacięcie za cztery plus. Tutaj jeszcze kilka sprężnych ruchów w tym zacięciu i wychodzimy już na trawki, które doprowadzają nas do stanowiska.
Moja psychika została dzisiaj nadwyrężona. A tak to jeszcze przynajmniej kilka fajnych ruchów udało się zrobić. Bez haczenia. <laughs> No cóż, widać taki dzień też musi być. Dzień pokory.
Ty, ale to zacięcie takie sprężne, mocne. A z plecakiem fajnie tam było. W pewnym momencie. Fajny był, no. Wspinaczkowo chyba najlepszy. Przewspinam się już. I tak dzisiejszy dzień to jest, wiesz, z cyklu wyciągnąć wnioski i zapomnieć.
Stąd mamy kilka wariantów, my zdecydowaliśmy się na zejście szlakiem. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Ci za uwagę, a my widzimy się w kolejnym.